Znacznej poprawie uległy warunki funkcjonowania Warsztatu Terapii Zajęciowej w Doruchowie. Dzięki środkom przyznanym przez Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych i ofiarowanym przez prywatnych darczyńców możliwe stało się wyremontowanie kilku pracowni. Podsumowaniu przeprowadzonych prac i podziękowaniu za wsparcie przy ich realizacji służyła uroczystość zorganizowana we wtorek 26 września.
Staraliśmy się już w tamtym roku o to dofinansowanie, bo PFRON dał nam taką możliwość, że mogliśmy wystąpić z wnioskiem o modernizację warsztatów terapii zajęciowej już istniejących. I właśnie z tego tytułu z PFRON-u dostaliśmy 96 tysięcy, ale musieliśmy jeszcze dozbierać wkładu własnego 24 tysiące i dzięki temu dofinansowaniu udało nam się wyremontować jedną całą kondygnację naszego warsztatu, w którym już funkcjonujemy ponad 25 lat, a tak naprawdę od samego początku nie było takich poważniejszych remontów, więc on wymagał już naprawdę naprawy, modernizacji, remontu, wymiany instalacji elektrycznej. Można by było jeszcze dużo robić, no ale środki pozwoliły na to, co dzisiaj zakończyliśmy w tym projekcie.
Remont objął kilka pracowni.
Do góry mamy dwie pracownie, pracownię przygotowania zawodowego. Jest to dla nas bardzo istotna pracownia, bo tak naprawdę do tej pracowni trafiają uczestnicy gotowi do podjęcia pracy naszym zdaniem według Rady Programowej. I tak jest. Uczestnicy z tej pracowni wychodzą na praktyki zawodowe. Między innymi w tym roku mamy praktyki zawodowe w Dino. 6 naszych podopiecznych próbuje swoich sił jako pomocy do osób, które pracują w Dino, układają towar na półkach, sprzątają. Myślimy, mamy taką wielką nadzieję, że współpraca zakończy się pozytywnie. Jedna z tych osób zakończy praktyki zawodowe podjęciem pracy. Tak się staramy pracować, żeby chociaż jedna osoba z naszego warsztatu co roku wychodziła do pracy. I mamy jeszcze tam pracownię artystyczną. Tam już się dzieją różne rzeczy, od malarstwa, rzeźby. Pani Ela tam prowadzi całą grupę i tam już są osoby, które mają różne niepełnosprawności.
W ramach przedsięwzięcia zmodernizowano też dwie łazienki, w tym jedną, która nie była objęta projektem z pieniędzy pozyskanych od prywatnych sponsorów, a także jedno z biur i klatkę schodową. Pod wrażeniem zmian, jakie zaszły w budynku, byli wszyscy zaproszeni na wtorkową uroczystość goście.
Z całą pewnością nie byłoby tych działań, gdyby nie właśnie współpraca, bo dzięki temu, że pani kierownik zauważa te potrzeby, zauważa potrzeby uczestników przede wszystkim, dzięki temu, że Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, a przede wszystkim pan starosta, powiat decyduje się na współfinansowanie tych wydarzeń, tych działań, które są tutaj przeprowadzane w tym warsztacie terapii zajęciowej, nie byłoby właśnie tego, co się dzieje. Nie byłoby warsztatu terapii zajęciowej, nie byłoby tych pięknych ścieżek, które zostały po pandemii wybudowane, no i oczywiście nie byłoby remontu, który dzisiaj otwieramy, święcimy i doceniamy.
Na przestrzeni tych lat, 25, jak powiat funkcjonuje, możemy stwierdzić, że mamy w tych warsztatach terapii, zarówno to poprzednie pokolenie, jak i obecne, bardzo operatywnych kierowników, którzy dużo potrafią zrobić, dobrze potrafią, ładnie umieją prosić. I potem są z tego powodu efekty. Ja najbardziej to chylę czoło w kierunku do tych wszystkich, którzy te warsztaty właśnie wspierają, bo my to robimy niejako z urzędu. Pani dyrektor, ja, jako powiat, jako samorząd powiatowy, ale są tu osoby między nami takie, które rzeczywiście z dobrego serca wspierają tę pożyteczną działalność warsztatów, bo trudno sobie wyobrazić nasz powiat bez warsztatów. Mamy ich 4, jest to potężna rzesza, sporo instytucji, które czynią, powiedzmy sobie szczerze, bardzo dużo i my to możemy wspólnie z panią dyrektor poświadczyć.
Podziwiam to, co pani kierownik przy zaangażowaniu oczywiście wszystkich swoich pracowników, co tutaj zrobiła. Przed chwileczką mieliśmy możliwość zwiedzenia tych pomieszczeń i nie ukrywam, że jesteśmy pod ogromnym wrażeniem. Podniósł się standard tych waszych pomieszczeń, przede wszystkim też bezpieczeństwo dla waszych podopiecznych. Mamy nadzieję, że będzie wam wszystkim tutaj milej ten czas spędzać.
To już jest trzeci z kolei remont w naszych pomieszczeniach, bo takowy był w Kuźnicy Grabowskiej, a jeszcze wcześniej w Kaliszu u nas i wiem sam z doświadczenia, <clears throat> pomimo że są te środki pefronowskie, ile to kosztuje wysiłku, trudu i tego przygotowania.
Poza przedstawicielami władz samorządowych we wspólnym świętowaniu uczestniczyli też pracownicy i podopieczni zaprzyjaźnionych z WTZ Doruchów placówek pomocy społecznej, a poświęcenia wyremontowanych pomieszczeń dokonał proboszcz miejscowej parafii ksiądz Ireneusz Powaga. Kierownictwo placówki ma już plany na przyszłość i liczę na to, że i one w niedalekiej przyszłości uda się doprowadzić do szczęśliwego finału.
Warsztat wymaga całej modernizacji, więc kolejny projekt będziemy na pewno występować z wnioskiem do PFRON-u. Tym razem spróbujemy wyremontować całą naszą piwnicę, gdzie mieszczą się pomieszczenia pracowni technicznej i spróbujemy zdobyć na to środki i znowu prośbą do sponsorów, ale otrzymaliśmy tutaj zapewnienie na przykład od pana starosty, że możemy o taką pomoc prosić, więc na pewno będziemy starać się o dalszą współpracę i pracę, żeby nasz warsztat spełniał wymogi przede wszystkim bezpieczeństwa dla naszych uczestników.
Aktualnie w zajęciach warsztatowych uczestniczy 35 osób, wśród nich nie tylko mieszkańcy powiatu ostrzeszowskiego, ale także kępińskiego.